Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Słyszeliście, że powiedziano: nie cudzołóż, a ja wam powiadam, każdy, kto pożądliwie patrzy na kobietę, już się w swoim sercu dopuścił z nią cudzołóstwa. Jeśli więc prawe twoje oko jest ci powodem do grzechu, wyłup je i odrzuć od siebie. Lepiej bowiem jest dla ciebie, gdy zginie jeden z twoich członków, niż żeby całe twoje ciało miało być wrzucone do piekła. Jeśli prawa twoja ręka jest ci powodem do grzechu, odetnij ją i odrzuć od siebie. Lepiej bowiem jest dla ciebie, gdy zginie jeden z twoich członków, niż żeby całe twoje ciało miało iść do piekła. Powiedziano też: jeśli kto chce oddalić swoją żonę, niech jej da list rozwodowy. A ja wam powiadam, każdy, kto oddala swoją żonę, poza wypadkiem nierządu, naraża ją na cudzołóstwo. A kto by oddaloną wziął za żonę, dopuszcza się cudzołóstwa. Oto słowo Pańskie. <clears throat> Moi drodzy, dwa zdania komentarza do tej dzisiejszej Ewangelii. Wiem z doświadczenia, że te dzisiejsze słowa Pana Jezusa często bywają rozumiane jako takie zaostrzenie przykazań ze strony Pana Jezusa. Powiedziane jest nie cudzołóż, czyli po prostu nie zdradzaj swojej żony czy swojego męża. A Pan Jezus mówi, kiedy tylko popatrzysz już pożądliwie na czyjąś żonę, na czyjegoś męża, to już cudzołożysz. I też, jak wiemy, Żydzi mogli się rozwodzić, to znaczy mężczyźni, mężowie mogli spowodować rozwód, po prostu zdecydować o rozwodzie z żoną. Oczywiście z jakichś poważnych powodów. A Pan Jezus mówi: nie, nie róbcie tego. To jest grzech. Chociaż Mojżesz wam pozwolił. Czy rzeczywiście chodziło Panu Jezusowi o to, żeby zaostrzyć przykazania, jakieś zasady moralne? Ja osobiście uważam, że nie.
To jakoś tak nie pasowałoby do tego całościowego obrazu Pana Jezusa, który się wyłania z Ewangelii. Taka wizja, takie rozumienie właśnie tych dzisiejszych słów. Tutaj raczej Pan Jezus zwraca nam uwagę na to, czego my tak naprawdę potrzebujemy. Bo my potrzebujemy wierności. Wierności, która jest aż tak daleko posunięta, że nawet pożądliwie nie popatrzę na cudzą żonę, cudzego męża, czy nawet w ogóle na kobietę, która nie jest moją żoną, na mężczyznę, który nie jest moim mężem. My tego potrzebujemy, my potrzebujemy wierności. My potrzebujemy nierozerwalnego małżeństwa. To nieprawda, że czasem trzeba się rozwieść, żeby być szczęśliwym. Tak, czasem trzeba się rozwieść, trzeba się zdecydować na <clears throat> separację. Prawo kościelne jak najbardziej to przewiduje też, kiedy ta druga osoba jest dla mnie zagrożeniem, kiedy mąż jest zagrożeniem jakimś realnym dla żony, czy żona dla męża, żeby się chronić po prostu, to można się zdecydować, można podjąć separację. Natomiast my potrzebujemy wierności, potrzebujemy nierozerwalnego małżeństwa. Pokrywa się to z moim doświadczeniem z lat, kiedy byłem proboszczem i miałem okazję nieraz rozmawiać z osobami, które przychodziły do kancelarii parafialnej w sprawie ślubu z narzeczonymi. Nigdy mi się nie zdarzyło, żeby ktokolwiek z nich nie pragnął nierozerwalnego małżeństwa. Zawsze byłem zobowiązany o to pytać w ramach przygotowania do małżeństwa, w ramach spisywania tak zwanego protokołu przedmałżeńskiego. Byłem zobowiązany o to zapytać, czy chcecie małżeństwa nierozerwalnego. I zawsze odpowiadali tak. Wszyscy, z którymi rozmawiałem, było ich pewnie na przestrzeni 5 lat mojego proboszczowania w Bydgoszczy, Pewnie z kilkadziesiąt par. I jestem mocno przekonany, że to były szczere słowa. Że to było szczere. Tak. Nigdy też błogosławiąc związki małżeńskie, nigdy nie miałem wrażenia, że wypowiadając przysięgę, która przecież właśnie mówi o wierności aż do śmierci, że ci ludzie młodzi nie byli ze sobą, nie byli szczerzy, nie mówili tego autentycznie. Nigdy nie miałem takiego wrażenia. Ponieważ, moi drodzy, potrzeba przynależności to jest bardzo ważna nasza potrzeba. My bardzo chcemy mieć kogoś swojego, nie na chwilę, nie na dzień, nie na rok, nie na parę lat, tylko do śmierci. Niektórzy nawet tak bardzo chcą mieć kogoś swojego, że pytają mnie jako księdza, że księdza, ale czy to prawda, że ja z moją żoną, czy ja z moim mężem nie będziemy już małżeństwem w niebie? No bo tak Pan Jezus powiedział, że tam już małżeństw nie będzie. No i wtedy muszę odpowiadać. Znaczy to jest nawet fajne pytanie, bo ono jest zawsze okazją do tego, żeby powiedzieć coś więcej <clears throat> o tym, jak będzie wyglądało życie w niebie i że małżeństwo to nie jest szczyt szczęścia, że właśnie ta przynależność, którą daje nam małżeństwo nierozerwalne, trwające aż do śmierci, że to nie jest wcale szczyt szczęścia, chociaż to jest ogromnie ważna rzecz dla nas wszystkich. Chociaż tego pragniemy, chociaż za tym tęsknimy. Nawet jeżeli ktoś nie jest tak ukształtowany, nie jest tak wychowany, że małżeństwo powinno być nierozerwalne. Nawet jeżeli dla kogoś nierozerwalność małżeństwa nie jest jakąś wielką wartością, to moim zdaniem i tak ten człowiek tęskni właśnie za kimś stałym, za jakąś stałą relacją. Pragnie mieć kogoś, kto będzie z nim na zawsze. I to widać, kiedy się rozmawia z ludźmi, którzy przeżyli z małżeństwami, które trwają na przykład już od 50, 60 lat. To widać to szczęście na tych twarzach. Mam oczywiście na myśli małżeństwa, które naprawdę są małżeństwami takimi żywymi, prawdziwymi, autentycznymi, a nie tylko takimi, no już, jak to się mówi, z obowiązku. No.
Wiele takich małżeństw spotkałem i widać było w oczach tych ludzi właśnie to szczęście, które daje przynależność, właśnie ta przynależność, która wynika z nierozerwalnego małżeństwa, z małżeństwa aż do śmierci. I dlatego Pan Jezus nam mówi te słowa, dlatego Pan Jezus mówi: nie cudzołóżcie, nie rozwódźcie się. Wprawdzie Mojżesz wam pozwolił na rozwody, ale nie róbcie tego. Pan Jezus to mówi dla naszego dobra. Dla naszego dobra. Bardzo tego potrzebujemy. Bardzo potrzebujemy właśnie tej przynależności stałej, trwałej, tego oparcia. Nie znam człowieka, który nie przeżyłby jakoś dramatycznie swojego rozwodu. Mam na myśli oczywiście tych, którzy się rozwiedli. Z wieloma takimi ludźmi rozmawiałem. I każdy z tych ludzi, nawet jeżeli ten rozwód przynosił pewną ulgę, bo związek był trudny, bo trudno się żyło z tym człowiekiem, to jednak zawsze widziałem takie w oczach doświadczenie, właśnie takie poczucie właśnie porażki, niespełnienia. Czyli po prostu tam nie było szczęścia. Słuchając tych słów Pana Jezusa, po prostu uznajmy, otwórzmy się na tę prawdę, uznajmy tę prawdę, że mamy w sobie ogromną potrzebę przynależności, że ona jest bardzo silna w nas, bardzo ważna, że wiele w naszym życiu zależy od tego, czy ta potrzeba jest zaspokajana. I idąc w ślad za tym i za słowami Pana Jezusa, dbajmy po prostu o małżeństwo. Nawet już teraz, zanim ono zaistniało. Mówię to często do ludzi młodych. Wy już teraz dbajcie o małżeństwo, w którym kiedyś będziecie żyć. Jak możecie to zrobić? Formujcie się do małżeństwa, w siebie kształtujcie, kształtujcie swoje wnętrze. Uczcie się relacji, uczcie się komunikacji, uczcie się, ja to mówię wprost, bez ogródek, życia bez przemocy.
Bez przemocy, która nie jest tylko rezygnacją z przemocy fizycznej, ale która jest rezygnacją z wszelkich osądów, krytyki, pretensji i tak dalej. Warto, warto. To wszystko jest dla naszego szczęścia. To jest dla naszego dobra. To jest dla naszego dobra. Oczywiście, jeżeli małżeństwo się nie uda, bywa tak. Nie jesteśmy wcale na przegranej pozycji. Jeszcze zawsze pozostaje relacja z Bogiem, który jest stały, który nas nigdy nie opuszcza, nie zostawia, nigdy się z nami nie rozwodzi. Nawet można powiedzieć, nie bierze separacji, bo On z nami wytrzyma wszystko. Ale dbajmy też o relacje ludzkie, na ile możemy, na ile potrafimy, chronimy je, dbajmy o nie. I do tego po prostu Pan Jezus nas dzisiaj zachęca.